Zaledwie kilka razy w roku udostępniany jest zwiedzającym teren starego cmentarza ewangelickiego przy ulicy Frycza-Modrzewskiego w Bielsku. Na ponad hektarze gruntu w zabytkowej dzielnicy miasta spoczywają prochy kilku tysięcy bielszczan, którzy budowali potęgę ekonomiczną miasta. Burmistrzowie, pastorzy, przedsiębiorcy, działacze społeczni, uczeni i lekarze. W najnowszym odcinku cyklu portalu witajbielsko.pl naszym przewodnikiem jest Dariusz Gajny, ogrodnik miejski.
Znajdujemy się na terenie starego cmentarza ewangelickiego w Bielsku przy ulicy Frycza-Modrzewskiego. Nekropolia została założona w 1833 roku i właściwie nieprzerwalnie aż do czasów II wojny światowej odbywały się tutaj pochówki. Aktualnie teren cmentarza to ponad hektar terenu, na którym spoczywa kilka tysięcy osób, mieszkańców dawnego miasta Bielska, którzy właściwie budowali świetność tego miasta. Znajdują się tutaj groby między innymi znanego, myślę, przez wszystkich Teodora Zixta, ale także takich osób mniej znanych jak Ferdynand Schur, który był światowej klasy botanikiem. Oczywiście burmistrzowie miasta, pastorzy ewangeliccy i cała ta bielska, oprócz bielskiej elity to także zwykli mieszkańcy dawnego miasta. Jeżeli chodzi o stan zachowania nagrobków, to właściwie tylko nieliczne, właściwie parę sztuk doczekały się od czasów powojnia na renowację, na remont. Reszta nagrobków to od 1945 roku właściwie cały czas proces destrukcji, a przede wszystkim aktów wandalizmu, które nieprzerwalnie od czasów powojennych na tym terenie się odbywały. Na szczęście na chwilę obecną aleje cmentarza już staraniami wolontariuszy, staraniami właściciela terenu, którym jest parafia ewangelicka, zostały oczyszczone, także przez cmentarz można spokojnie przechodzić, zwiedzać sobie te alejki. Jednak niestety stan wielu z nagrobków, wielu z grobów wymaga prac naprawczych, prac konserwatorskich. W latach 60. zeszłego wieku w związku z rozbudową ulicy Grunwaldzkiej nastąpiła konieczność poszerzenia tej arterii i mur cmentarza na długości 140 metrów został przesunięty w stronę nekropolii o ponad 8 metrów. Wszystkie nagrobki, które znajdowały się wtedy przy murze, zostały bezpowrotnie utracone. Jedynymi przeniesionymi na teren cmentarza były nagrobki zwieńczające aleje, które podążały w kierunku północnym. Kilka lat temu podczas remontu ulicy Grunwaldzkiej, rozbierając chodnik, okazało się, że piwnice z grobowców cały czas znajdują się na terenie ulicy pod chodnikiem. Teoretycznie szczątki zostały wtedy ekshumowane, aczkolwiek pewności nie mamy do dnia dzisiejszego.
Znajdujemy się przy grobowcu rodzinnym rodziny Kolbenheierów. Karl Kolbenheyer, nauczyciel z Bielska, kartograf, przyrodnik. Mamy takie podejrzenie i duże prawdopodobieństwo, że to właśnie być może dzięki jego mapom hrabia Zamoyski w międzynarodowym arbitrażu pozyskał do ziem polskich tereny Morskiego Oka i wokół Morskiego Oka.
Dotychczas odcięte od tkanki miejskiej murem zamknięte i zapomniane stare cmentarze, ewangelicki i żydowski, będą udostępnione w formie parków pamięci. Enklaw starodrzewu zieleni miejskiej, zabytków sztuki cmentarnej, miejsc wytchnienia od zgiełku miasta, ciszy i refleksji oraz pamięci o znakomitych rodach fabrykantów, włodarzy miasta i mieszczan. Realizując projekty takie jak Porzucone Miasto czy Drugie tchnienie cmentarzy, wykorzystamy technologię rozszerzonej i wirtualnej rzeczywistości oraz hologramy, by przenosić uczestników projektów w fascynującą podróż przez historię. Odwiedzający cmentarz ewangelicki będą mogli zanurzyć się w przeszłości i poznać historię osób pochowanych na tym cmentarzu. Trwają prace przygotowawcze i na teraz trudno przesądzić, jaka technologia zostanie wykorzystana do cyfrowego udostępnienia starych bielskich cmentarzy. W oparciu o źródła dostępne YouTube prezentujemy, jak to się teraz robi w Europie i na świecie. Czytajcie i oglądajcie witajbielsko.pl, Salon Dobrego Słowa.